Eluwina, jestem White Gaming. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie robili opening Megaboxa, Big Boxa, no i w sumie tyle, może nam coś wypadnie. No, mam tutaj parę zadymiarzy do wydropienia, mam nadzieję, że coś nam wydropi. No, byłoby bardzo fajnie. Jeszcze teraz wam pokażę moje procenty. Właśnie takie mam procenty. Już się widzimy w karnecie. Okej, widzowie, już jesteśmy w karnecie, mam pięćdziesiąt golda, okej, kozak. Big Boxik, z Big Boxa jakiś gold. O, ty. O, Star Power do szeki, spoczko. Ale jest coś, może to jakiś zadymiarz taki. Tutaj? Szósteczka, okej. Może zadymiarz, a nie Star Power. Dery, okej, spoczko widzowie, spoczko. Bardzo fajnie, nowy zadymiarz, najbardziej Star Power, no, Star Power i Dery, spoczko dzisiaj. Jakiegoś chyba farcika tu mamy. To jest po prostu piękne. Dwie nowe rzeczy, patrzcie. Okej. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, mi się spodobał, wam się spodobał. No i X D, zostawcie łapeczkę i suba. Bardzo się cieszę z tego powodu, że nam coś wypadło.